Wspólnie działamy na rzecz Europy zielonej, konkurencyjnej i sprzyjającej integracji społecznej. To oficjalne hasło Europejskiego Obszaru Gospodarczego, do którego dołączył Ostrów Wielkopolski już w 2021 roku. Po licznych konsultacjach i zbadaniu potrzeb mieszkańców opracowano strategię w formie dokumentu pod nazwą E-Ostrów 2050 – Miasto ekologiczne, energetyczne, ekonomiczne. Projekt sfinansowano ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego na lata 2014-2021 oraz budżetu państwa w ramach programu Rozwój Lokalny.
W tej edycji o te fundusze starało się ponad 200 polskich samorządów i Ostrów Wielkopolski znalazł się w bardzo elitarnym, wąskim 29-osobowym gronie tych samorządów, które pieniądze z Europejskiego Obszaru Gospodarczego otrzymały.
Nabór był skierowany do polskich gmin posiadających status miasta, znajdujących się na liście 255 miast wskazanych w strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju.
Dla Ostrowa to 3,5 miliona euro, czyli ponad 15 milionów złotych, które w zdecydowany sposób poprawiły jakość życia w naszym mieście, bo to były przede wszystkim twarde inwestycje edukacyjne, ekologiczne, zielone, ale także bardzo dużo inwestycji dedykowanych naszym mieszkańcom, przedsiębiorcom, czyli projekty miękkie.
Projekt E-Ostrów 2050 Miasto ekologiczne, energetyczne, ekonomiczne to dziś konkretne, wymierne i potrzebne mieszkańcom inwestycje oraz projekty miękkie. Termomodernizacja szkoły podstawowej nr 1 przy ulicy Partyzanckiej w Ostrowie Wielkopolskim wraz z gruntowną modernizacją wnętrza placówki dała nowe tchnienie obiektowi w ścisłym centrum miasta. Celem tej inwestycji było przede wszystkim zwiększenie energooszczędności i ekonomiczności budynku. Dlatego postawiono na takie rozwiązania jak choćby fotowoltaika.
Efekt jest widoczny gołym okiem. Jak wchodzimy do szkoły, to odnowione korytarze, odnowione sale lekcyjne. Właściwie wszystko wygląda zupełnie inaczej. Ta szkoła od momentu powstania, czyli od 1979 roku, nie była remontowana. Praktycznie rzecz biorąc, niektóre miejsca wyglądały naprawdę jak sprzed tych kilkudziesięciu lat, szczególnie toalety. No dzisiaj są piękne, nowe, funkcjonalne. Wszyscy są zadowoleni.
Oczywiście, że wygląda lepiej, jakby spędzili nad tym pracownicy bardzo dużo czasu, włożyli w to pracę i no szczerze, wydaje mi się, że wyszło im to bardzo dobrze.
Super jest, świetnie się uczy.
Dziś wszyscy cieszą się pięknym, funkcjonalnym, ekologicznym, energooszczędnym obiektem, który będzie służył kolejnym pokoleniom na wiele, wiele lat.
Szkoła to jedno, ale miasto postawiło też na nowe obiekty przedszkolne. Przykładem nowoczesnego, funkcjonalnego, ekologicznego i atrakcyjnego dla dzieci przedszkola jest placówka przy ulicy Staroprzygodzkiej. Przedszkole nr 2 Jarzębinka przeniosła się pod nowy adres ze szkoły podstawowej nr 6.
Ta placówka została wybudowana na jednym poziomie, co zapewnia duże bezpieczeństwo dzieciom, pracownikom, rodzicom. Mamy przestronne sale z dostępem do toalet, mamy również zaplecze magazynowe dla każdego nauczyciela. Mamy kuchnię, w której przygotowywane są świeże, gorące posiłki. Bardzo ważne, mamy salę również do prowadzenia i udzielania pomocy psychologiczno-pedagogicznej.
Ostrów Wielkopolski dzięki pieniądzom z Europejskiego Obszaru Gospodarczego mógł przygotować 14-hektarową strefę inwestycyjną do lepszego użytkowania przez powstające w niej firmy. Powstał kompleksowy układ drogowy w rejonie ulicy Wrocławskiej i ulicy Wysockiej, czy też nowe oświetlenie.
Dzięki temu w Ostrowie Wielkopolskim mógł powstać obszar inwestycyjny, który dziś zajęty jest w 100% przez znaczące międzynarodowe, bardzo nowoczesne firmy.
Zdecydowaliśmy się na inwestycje w strefie inwestycyjnej w Ostrowie Wielkopolskim, ponieważ miasto zapewniło nam dojazd do nieruchomości, media oraz plan przestrzenny. Są to rzeczy niezbędne, żeby taką inwestycję wykonać, no bo ani bez drogi dojazdowej, ani bez mediów nie bylibyśmy w stanie zrealizować projektu budowlanego.
Zmienił się w Ostrowie Wielkopolskim publiczny transport. O przyjazdach i odjazdach autobusów informuje 40 nowoczesnych dwustronnych tablic elektronicznych, z czego wymienionych za pieniądze z EOG zostało 11 sztuk.
W ostatnim czasie także ten system został uzupełniony o aplikację jakdojadę.pl i mamy już dzisiaj pierwsze sygnały, że ona bardzo usprawnia życie podróżującym naszą komunikacją.
Dzięki projektowi pasażerowie mają też do dyspozycji 12 nowych, wygodnych wiat przystankowych, a także 4 przystanki zielone.
Warto zwrócić uwagę szczególnie na te wiaty zielone. Pierwsze cztery wiaty zielone pojawiły się w ubiegłym roku w naszym mieście. Przy ulicy Limanowskiego, przy ulicy Dworcowej, przy ulicy Śmigielskiego i w samym centrum miasta przy ulicy Gimnazjalnej. Są one atrakcyjne wizerunkowo, ale przede wszystkim są ekologiczne, są zazielenione i gromadzą wody opadowe, a to dzisiaj jest bardzo istotne.
E-Ostrów 2050, miasto ekologiczne, energetyczne, ekonomiczne, to też rozwiązanie problemu parkowania w ścisłym centrum miasta. Tego oczekiwała zmotoryzowana część mieszkańców Ostrowa.
Dlatego budowa systemu naprowadzania na miejsca parkingowe to innowacyjny mechanizm, który podpowiada kierowcom, na jakich ulicach czekają na nich wolne miejsca. Zamontowano ponad 1000 czujników, a system obsługują specjalne elektroniczne tablice.
System naprowadzi. Czy to jest dobre rozwiązanie według pana?
Bardzo dobre, bo przynajmniej człowiek wie, gdzie jest wolne miejsce i można tego szybciej podjechać tam, nie?
Bez krążenia, prawda?
Tak, oczywiście.
Oświetlenie uliczne i drogowe w mieście jest teraz intuicyjne, energooszczędne i nowoczesne. Nowe oprawy lamp mieszkańcy zauważą z pewnością, podróżując ulicami Ostrowa Wielkopolskiego. Ostrów Wielkopolski stawia na przedsiębiorczość, dlatego dofinansowanie z Europejskiego Obszaru Gospodarczego i budżetu państwa pozwoliło na realizację aż dwóch ważnych, miękkich projektów. Pierwszy z nich skierowany był do uczniów klas 7 i 8 szkół podstawowych.
To taki rodzaj bardzo intensywnej, zaangażowanej preorientacji zawodowej i tego, żeby zapoznać się w ciągu tych kilku godzin z bardzo bogatą i ciekawą ofertą właśnie szkół ponadpodstawowych. Sama formuła tych wyjątkowych drzwi otwartych mogła być bardzo atrakcyjna i taka też była. To, co najważniejsze, to z czym wracali młodzi uczniowie klas siódmych i ósmych, przypomnę, no to szerzej otwarte oczy na tę ofertę i z taką wiedzą, myślę, że już bardziej szeroką i z przekonaniem, w którym kierunku chcą podążać. Na tym nam zależało.
Było bardzo super, bardzo mi się podobało. Mogliśmy po prostu sami zaprezentować swoje umiejętności i pokazać, co my potrafimy. Było bardzo fajnie, mieliśmy własnych przewodników, którzy nam pomagali, nadzorowali naszą pracę. Bardzo po prostu fajna, miła atmosfera.
Drugi był związany z odkrywaniem meandrów prowadzenia biznesu w Ostrowie Wielkopolskim, a swoimi doświadczeniami i wskazówkami dzielili się sami przedsiębiorcy. Wywiady opublikowano w ramach cyklu Biznes ma wielkie oczy.
To przedsiębiorcy mogą się dzielić swoim doświadczeniem i być taką inspiracją i wskazówką dla innych, szczególnie młodych osób, które po ukończeniu szkół chcą rozpocząć prowadzenie działalności gospodarczej w naszym mieście.
Kampania społeczna Jestem tylko niepełnosprawny była niezwykle ważną częścią całego projektu. Miała poszerzyć horyzonty mieszkańców na temat niepełnosprawności, pokazać możliwości, jakimi dysponują osoby z niepełnosprawnościami, ich atuty i samodzielność, a także wpłynąć na postrzeganie tych osób przez młode pokolenie.
Chcieliśmy pokazać, że mimo niepełnosprawności można być czynnym zawodowo, można być czynnym społecznie, można uczestniczyć w życiu sportowym, kulturalnym naszego miasta. Ta oferta przecież jest przebogata.
Zaprosiliśmy do tego projektu nie tylko Ostrowian, ale także gości z zewnątrz. Taką twarzą był Przemysław Kossakowski.
Celem całego programu było wzmocnienie spójności społecznej i gospodarczej na terenie kraju poprzez podniesienie jakości środowiska naturalnego, zwłaszcza jakości powietrza, dostępności i standardu życia mieszkańców średnich i małych miast.